Nie wiem, czy lubisz seriale. Może lubisz, może nie, więc tak na wszelki wypadek wypośrodkujmy. Zrobimy taki czteroodcinkowy cykl, taki niby serial, niby nie serial. Halt, czyli program, który ma pomóc Ci nie wejść w Twoje kolejny głupot, grzechów, idiotyzmów. Alkoholicy wymyślili, że jeżeli zadbasz o halt, to jest prawdopodobne, że nie wrócisz do picia. Nie wiem, co jest Twoim alkoholem, co jest tym, co Cię zabija, ale poznaj halt, a może będzie zabijać Cię mniej. Dziś odcinek pierwszy, a rzecz będzie o tym, czy kochasz siebie samego. H A L T. Tak przed chwilą przeczytałeś. Chodzi o program H A L T, czyli taki program, który w tradycji podawanej ustnie przez wspólnoty dwunastokrokowe istniał od bardzo dawna. Niedawno spisaliśmy to w takiej książeczce, która się nazywa Wolny Człowiek do kupienia na dwóch rybach. I tenże program, H A L T, pomaga Ci zobaczyć, czy kochasz siebie samego. Czy opiekujesz się sobą należycie. Ten podtytuł do niego brzmi: Nigdy nie bądź zbyt zmęczony. Moja koleżanka Agata Puścikowska napisała kiedyś na Twitterze tak. Dziewczyny, kojarzycie ten moment, kiedy wszystko w domu już jest pozmywane, posprzątane, uprasowane, ugotowane, dzieci pakowane do szkoły yy, i wszystko tak naprawdę, co trzeba było zrobić, zostało zrobione, a wy możecie położyć się bez wyrzutów sumienia? Nie kojarzycie? Ja też nie. Bo taki moment nigdy nie nadejdzie. Czy to oznacza, że masz nie odpoczywać? Na Boga nie. Masz odpoczywać właśnie wtedy, kiedy jesteś zmęczony. Święty Josemaria Escriva mówił o dwóch momentach bohaterstwa. Kiedy rano dzwoni budzik, co robisz ze swoim ciałem? Podnosisz je dziarsko, radośnie, idziesz do dwunastu pompek i potem robisz śniadanie swojej żonie, dzieci pakujesz do szkoły i pomagasz im załatwić wszystkie problemy poranka? Czy udajesz, że cię nie ma? Odwracasz się na drugi bok, chowasz się pod kołdrę i liczysz, że to żona zrobi wszystko za ciebie. Co to ma wspólnego z odpoczywaniem? Twoim niewiele, ale twojej żony ogromnie dużo. Drugi moment bohaterstwa jest wtedy, kiedy kończy się dzień. Co robisz, gdy kończy się dzień? Czy zamierzasz teraz obejrzeć wszystkie odcinki House of Cards czy Breaking Bad, bo same się nie obejrzą? A może przekonujesz kogoś na Facebooku, że nie ma racji od siedmiu godzin? A może właśnie prowadzisz zaciężną armię, by zdobyć Szwecję, mimo że masz czterdzieści pięć lat i normalne problemy do rozwiązania, a nie jakieś wyimaginowane rodem z FIFA czy Heroes and Might and Magic. Zatem zakończ dzień, gdy on się kończy. Po prostu połóż się spać. Proste? Trywialne. Problem polega na tym, że wielu z nas o tym zapomina. I ten halt rozpocznij od tego, że dasz sobie prawo do odpoczynku. Rób to, co sprawia ci radość, ale niekoniecznie wysysa całą energię. Może pomoże.